Patrol nasz radę da, już jadą nam z pomocą. Gdy mamy jakiś kłopot, uratują nas.
Psi patrol z biura! Jesteśmy gotowi do akcji, Ryder. Miło. Dobra, więc dostałem zgłoszenie, że kot utknął na drzewie. A, dobrze tak gnojkowi, niech zdycha na tym drzewie. Chase, dopóki ktoś nam płaci za ratunki, zapomnij o swoich rasistowskich poglądach. To nie jest rasizm. Kot to inny gatunek, nie rasa. Sprzeciwiasz się mi? A! Dobra, więc idzie ze mną Sky, bo umie latać i może po kota polecieć czy coś.
Oto pies, który lata!
Idą jeszcze... Zamkniesz się już? Dziękuję. Idzie jeszcze Chase, bo tak.
Chase się tym zajmie.
E? Dobra, kto by się tu jeszcze przydał? Niech będzie Marshall, bo ma drabinę.
Jestem gotowy na
Od razu ci mówię, przestań. Dobra, jedziemy. Patrol nasz! Tak, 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 tak. Patrol nasz, radę da.
Miau.
Dobra, jest koteł. Teraz musimy ustalić, jak go...
Miau.
Chase, czy prosiłem cię, byś strzelił do tego kota? Nie, ale czy kot stanowił zagrożenie wymagające użycia broni palnej? No niby nie, ale... Więc czemu to zrobiłeś, debilu? Lubię krzywdzić koty. A wiesz co ja lubię? Krzywdzić nieposłuszne psy! Sky, podleć do góry i zdejmij tego kota z drzewa.
Okidoki.
Hej, koteczku. Brzmi, jakbyś z nim flirtowała. Nie komentuj mojej akcji ratowniczej! No chodź, kotku, ściągnę cię na ziemię.
Miau, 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 miau. Co powiedział?
Jeśli dobrze rozumiem język koci, to nie chce schodzić i zamierza założyć państwo na drzewie.
Ale mamy zlecenie na zdjęcie go z drzewa. Zdejmij go wbrew jego woli.
No ale... A! Dobra, już go ściągam. No chodź, kocie.
Tak chcesz z nami pogrywać, kocie? Marszal! Au, co? Wyjdziesz po drabinie i ściągniesz gnoja na dół. Ała, ale mam złamaną nogę. A chcesz złamaną czaszkę? Jeśli nie, to do roboty! Daj spokój, kotku, no zejdź już.
Miau, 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 miau.
Nie ma żadnych granic państwowych. Hono tu! Aaaa! Teraz przesadziłeś! Zobaczymy, jak sobie poradzisz z siedzeniem na drzewie. Bez drzewa! <laughs> Płoń! <laughs> Miau, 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 miau. O, o, kryć się! Został jeden nabój, co? Cóż, nie wszystko poszło po mojej myśli.
Ale zdjęliśmy kota z drzewa.
No w sumie racja, zdjęliśmy. Zadanie wykonane, Fajrant.